Otoczenie bardzo ładne, zadbane. Duże miejsce, fajne, parkingowe. Z przyjemnością można by się tutaj zatrzymać. No tylko nie dla inwalidów, którzy chcą się umyć. Mop Marwice. Tak jak mówię, no dosyć przyjemnie jest. Jak na nowe, no ale już spieprzone typowo po polsku. Wejście do ubikacji nowoczesnej dosyć wydawałoby się. I teraz uwaga, nawet po polsku można taki bubel zrobić. Przed chwileczką tutaj znajomy, akurat nie ma nikogo, więc spokojnie mogę wchodzić. Dla inwalidów, słuchajcie. Przestronne, fajne miejsce. Dużo przestrzeni, rzeczywiście można wjechać ładnie wózkiem. Można załatwić swoje potrzeby. No ale teraz tak, jest dość zimno. Mówi tak, gdzie mam powiesić kurtkę? Ani jednego wieszaczka nie ma. Nie ma nic. Także usiadł bidok w tej katanie. Później jak już się doczłapał do zlewu, żeby umyć ręce, mówi, tej Michał, tu woda nawet nie leci. Można pukać, stukać, nic nie leci. No i teraz zadaję sobie pytanie, jak to można spierdolić? Jak trzeba być głupim, żeby w takim miejscu nie dać żadnego wieszaka, tym bardziej, że to jest miejsce na kąpiel dla osób niepełnosprawnych. Jest siedzisko, jest prysznic. Nie wiem, nie będę próbował, czy jest woda. A, jest. Dobra, to chociaż tyle wody jest. No ale zakładamy, że zakładamy, że ktoś chciałby się wykąpać. To teraz gdzie ma zostawić rzeczy swoje? Żadnej półeczki, żadnego wieszaczka. Nie ma nic. Teraz syci mi ta syczy mi woda. A, już przestało. No dobra, przestaje przynajmniej w każdym razie. No to teraz się zadaje takie pytanie, jeżeli ktoś chciałby się wykąpać, gdzie ma położyć swoje chociażby kurtkę, spodnie, bieliznę, kosmetyczkę, cokolwiek innego. Ludzie, no, ktokolwiek zarządza tym miejscem, musi się zastanowić, jak to w ogóle mógł odebrać technicznie, bo to chyba albo ktoś odbierał, albo w ogóle ktoś nie odbierał tego, albo ktoś odebrał i nie chciał tego widzieć. Może z tego. Inaczej wytłumaczyć nie idzie.